Dlaczego tego stadionu nie ma? Szanowni Państwo, nie ma tego stadionu, bo rządzący, te, rządzący Elblągiem doszli do wniosku, że właśnie grupę kibiców, grupę sportową traktują po macoszemu. Niestety muszę to z bólem powiedzieć, gdyby chcieli, by te środki pozyskali. Był program inwestycji dla specjalnej infrastruktury sportowej. Można było złożyć o trzydzieści milionów, złożyli o siedem milionów, te środki zostały przyznane. Program inwestycji strategicznych można było złożyć o trzydzieści milionów, miasto nie złożyło żadnego wniosku. Tu już Państwo macie ze środków zewnętrznych sześćdziesiąt milionów, które można było pozyskać na budowę stadionu. A ten stadion to nie tylko obiekt sportowy.
Hmm, that's really interesting.
Dlaczego stadion, ale dlaczego wiele innych obiektów nie powstało w Elblągu? I tutaj odpowiedź nie jest wcale skomplikowana. W Elblągu na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat wyprowadzono z Elbląga około pół miliarda złotych w postaci obsługi kredytów, odsetek od tych kredytów, strat spółek miejskich. To są zaniedbania wieloletnie władz miasta różnych, różnych partii, które rządziły Elblągiem na przestrzeni tego czasu. I dzisiaj jedyne, co można zrobić najszybciej, to ustabilizować finanse tak, aby można było znaleźć środki na wkład własny, próbować pozyskać zewnętrzne środki na modernizację stadionu.
Natomiast po wielokrotnych rozmowach ze środowiskiem sportowym jestem w stanie zadeklarować, że jako prezydent dołożę wszelkich starań, aby pozyskać dodatkowe środki finansowania w celu modernizacji, a nawet jeżeli będzie taka możliwość, budowy nowego stadionu.
Oczywiście grupa kibiców, grupa tych, którzy chcą nowy stadion, jest bardzo duża, aktywna, głośna, widać ich, ale weźmy pod uwagę, że w Elblągu również mieszka kilkadziesiąt tysięcy osób starszych, które nie hasają po internecie, które nie klikają w słupki popularności takiej czy innej inwestycji. Zapytajmy wszystkich, czy stadion dla pięciu tysięcy Elblążan jest ważniejszy na przykład od inwestycji, która będzie służyła trzydziestu czterdziestu tysiącom ludzi starszych.
Myślę, że z tego stadionu można zrobić perełkę, perełkę na skalę kraju, ale etapami. Budowa nowego stadionu, często się ludzie, którzy o tym mówią, powołują na budowę stadionu w Olsztynie. Tam jest wyceniona ta budowa na trzysta milionów złotych.
Stary stadion, przez czerwone władze nic się nie zmienia. Teraz idę na mecz, trzeba Olimpię wspierać. Mówię Z, Z jak zwycięstwo, mówię K. To się dla was skończy klęską, mówię S. To jest symbol jak nasze męstwo, mówię jest jeden klub, to Olimpia Elbląg.